Sytuacja akademicka również nie napawała optymizmem. Tam Żydzi stanowili około jednej czwartej wszystkich studentów. Co ważne w tym referacie, to oczywiście podkreślenie samej idei Młodzieży Wszechpolskiej, idei, w jakiej działała, idei nacjonalistycznej. Co zostało właśnie zapisane w deklaracji programowej przyjętej na zjeździe założycielskim w dwudziestym drugim roku. Cytuję: naród jest najwyższym dobrem, jakie mamy. Wszelkie fakty i zagadnienia z dziedziny etyki i polityki muszą być rozpatrywane i sądzone wyłącznie z punktu widzenia narodowego. Liczebność i szeroki aktywizm Wszechpolaków na różnego rodzaju, w różnego rodzaju związkach akademickich, kołach naukowych e, dawały im rozpoznawalność, dawały im poparcie. E, skutkowało to między innymi przewagą we władzach e, Związku Narodowego Polskiej Młodzieży Akademickiej, który był taką, z takim związkiem matką, jakby główną reprezentacją e, studencką, jak również e, dużymi możliwościami do działania na polu prawnym, czy też w samych relacjach między studentami, na wpływanie na te relacje. Mowa tu oczywiście o kwestiach numerus clausus, zasady numerus clausus, czy bojkotów towarzyskich, handlowych z placówek i sklepów żydowskich. I to właśnie te stosunki na linii Młodzież Wszechpolska a mniejszość żydowska są, mimo upływu prawie stu lat, tematem, nadal tematem kontrowersji, nierzadko niedomówień. Nie ulega wątpliwości fakt, że konflikt występował i wynikało to z wielu różnych czynników. Tutaj postaram się zarysować, dać taki ogólny zarys. Nacjonaliści byli oczywiście i są nadal wrodzy wobec ideologii lewicowych, takiego socjalizmu, komunizmu. Wiadomo, były one i są nadal niezgodne z nauką Kościoła katolickiego, z ideą narodową, z naszym interesem narodowym. I właśnie Żydów upatrywano jako takich propagatorów, jako kogoś, kto jest, jako takie środowisko, które jest źródłem, źródłem rozpowszechniania się tych idei. W propagandzie, w propagandzie narodowej właśnie zaznaczane były nierzadko korzenie działaczy komunistycznych, socjalistycznych, korzenie żydowskie. Zaznaczono też fakt, że właśnie te organizacje, organizacje były wspierane w dość dużym stopniu przez to środowisko. Stąd też się wzięło, czy inaczej może nie wzięło, a było po prostu nadal używane pojęcie żydokomuny. Jeden z liderów Lwowskiego Koła Młodzieży Wszechpolskiej w pracy w walce o katolickie państwo narodu polskiego pisał: komunizm i ustrój wielokapitalistyczny mają wspólne źródło, żydowskie. Musimy więc walczyć i z jednym, i z drugim.
Problem ze środowiskiem żydowskim występował również w kwestiach gospodarczych, ekonomicznych. Nagłaśniane były problemy dominacji w niektórych sektorach handlu i usług. Obawiano się po prostu tego, że pogorszą się przez to warunki Polaków chcących rozwijać się, chcących rozpoczynać swoją działalność w określonych zawodach. Uważano, że byli, Polacy byli zbyt zależni od obcej nacji, od nacji żydowskiej, która rzecz jasna realizowała głównie swój interes. Uważano ich za silnie solidarną grupę, która była spójna wewnętrznie, której kultura, dążenia, cele były zdecydowanie odmienne od naszych. I twierdzono nawet, że powinno się dążyć do sytuacji, w której Żydzi zostaną całkowicie wykluczeni z życia gospodarczego. Wspomniano o tym we fragmencie broszury programowej Kapitalizm, komunizm i gospodarka narodowa. Jest tylko jeden, jedyny sposób zrobienia zrobie, <clears throat> przepraszam. Jest tylko jeden, jedyny sposób zrobienia miejsca dla pokolenia bezrobotnych. W Polsce na trzydzieści dwa miliony ludzi jest cztery miliony Żydów. cztery miliony miejsc. Tyle wystarczy dla uzdrowienia życia gospodarczego w Polsce. Dla przeludnionej wsi znajdzie się miejsce w miasteczkach i handlu rolnym. Dla bezrobotnych warstw miejskich, inteligentów, rzemieślników, handlowców, robotników znajdzie się miejsce w miastach. Pierwszy, chociaż nie jedyny warunek przebudowy porządku gospodarczego Polski to usunięcie Żydów z życia gospodarczego. Sytuacja akademicka również nie napawała optymizmem. Tam Żydzi stanowili około jednej czwartej wszystkich studentów. Nierzadko, czy inaczej może nierzadko, a po prostu na pewnych uczelniach dochodziło nawet do czterdziestu procent. Przeważali w tak, na takich kierunkach jak właśnie medycyna, prawo czy na wydziałach filozoficznych, co również jak w przypadku ich dominacji w sektorach, w pewnych sektorach handlu, usług, miało prowadzić do gorszych warunków dla Polaków, do, trudniejszy, do trudniejszych warunków w kwestii zdobycia wykształcenia. Mowa tu szczególnie o masach chłopskich, robotniczych. I szukano rozwiązania tego problemu, gdzie jednym z nich miało być wprowadzenie, zrealizowanie zasady numerus clausus, czyli zasady, wedle której ilość studentów żydowskich miała zostać ograniczona do pewnej liczby, na przykład procentu, jaki stanowią na danym regionie lub w całym kraju. Pierwsze praktyczne dążenia do osiągnięcia tego stanu rzeczy miało miejsce na Uniwersytecie w Poznaniu. Na podstawie uchwały podjętej w kwietniu dwudziestego pierwszego roku Żydzi nie mogli należeć już do studenckich organizacji samopomocowych zwanych Bratnią Pomocą czy Bratniakami. Pomysł ten się rozpowszechniał w przeciągu kilku kolejnych lat na skalę ogólnokrajową. Na takich uniwersytetach już jak Warszawski, na Politechnice Warszawskiej, no po prostu w całym kraju.
Podobnym, e, aczkolwiek radykalniejszym, jednak już postulowanym, e, postulowanym pomysłem była zasada numerus nullus, czyli po prostu wykluczenia całkowitego Żydów z życia akademickiego, czy to studentów, czy to profesorów, wykładowców. W periodyku Wszechpolak w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku pojawiły się teksty Nasza ankieta w sprawie getta, gdzie działacze wypowiadali się na temat właśnie gett ławkowych, na temat swojego stosunku do nich. Pisano tam, że to nie jest czysta kalkulacja polityczna, a przede wszystkim właśnie dbanie o interes narodowy, o jego realizację. Cytuję: dla młodzieży narodowej naprawdę czującej i myślącej po polsku getto to pierwszy etap walki o odżydzenie wyższych uczelni, a w ślad za tym pierwszy etap odżydzenia polskiego życia umysłowego, całej polskiej kultury. Na trzecim zjeździe polskich korporacji akademickich zdecydowano również o nieprzyznawaniu satysfakcji honorowych Żydom, ze względu na fakt, że były to, cytuję, osoby opierające się na etyce Talmudu. Zakazano tam również członkostwa nie Polakom, właśnie chcąc uderzyć bezpośrednio w środowisko żydowskie. Natomiast kwestia bojkotu, bojkotu przedsiębiorstw i lokali żydowskich czy bojkotu towarzyskiego została podjęta w uchwałach szóstego zjazdu akademickiego. Jak widać, wpływ narodowców w tym środowisku był bardzo szeroki i po prostu można było naprawdę skutecznie realizować swoje cele. Przykładem tego właśnie są jeszcze zapisy w deklaracji ideowej Związku Polskich Korporacji Akademickich, zapisy pokazujące, pokazujące wpływ samej idei, narodowej idei wszechpolskiej na to środowisko. Celem życia każdego korporanta jest praca, praca dla Polski, dla jej wielkości i potęgi. Dobro narodu i państwa jest dla niego najwyższym prawem, miarą wartości moralnych i drogowskazem postępowania. Lub też zapis taki jak każdy Polak jest bratem. Zaznaczano tam takie kwestie jak wsparcie dla jednolitości narodowej społeczeństwa, jak również to, że jest ona zagrożona, o czym myślano oczywiście w tej kwestii o tym, że zagrożona ze strony środowisk żydowskich, środowiska, które liczyło cztery miliony osób w tamtym okresie. I ze względu na to duże poparcie narodowcy mogli właśnie skrupulatnie realizować swoje cele. Uderzanie w Żydów uderzało również właśnie w środowiska socjalistyczne, które były nierzadko przez nich popierane. Utwierdzało to przewagę czy nierzadko monopol Wszechpolaków w różnego rodzaju właśnie związkach, czy, czy nawet ogólnie mówiąc w życiu akademickim.
Działacze narodowi, młodzi narodowcy uważali właśnie w kwestii żydowskiej, że rola gospodarza w kraju powinna przypadać tylko i wyłącznie narodowi polskiemu i stąd nie, pozwolo-, nie, nie chciano pozwolić na to, żeby jakakolwiek inna nacja, jakakolwiek inna grupa mogła zdominować naród polski w jakiejkolwiek sferze życia społecznego, politycznego, gospodarczego. Jan Mosdorf na jednym z posiedzeń Rady Naczelnej Młodzieży Wszechpolskiej wyszedł z pomysłem, aby społeczeństwo polskie podzielić na dwie grupy. Byłaby to pierwsza grupa, do której należeli Polacy, naród polski, i druga grupa, do której należeliby Żydzi, tak zwani przynależni. W dziedzinie politycznej Żydzi nie mogą posiadać praw wyborczych, nie mogą być urzędnikami, profesorami, nauczycielami, rejentami ani maklerami giełdowymi. Można sobie wyobrazić, jakie nastroje musiały panować w społeczeństwie, jeśli decydowano się na próby realizacji tego typu postulatów. Również wbrew temu, co można obecnie słyszeć, środowisko wszechpolskie nie nawoływało nigdy do fizycznego rozprawiania się, nie nawoływało oficjalnie do fizycznego rozprawiania się z Żydami, ze studentami żydowskimi, a właśnie skupiano się na działaniach typu próby realizacji zasady numerus clausus, na bojkotach towarzyskich, handlowych, czy też na postulowaniu, na propagowaniu pomysłu emigracji Żydów z Polski, który również wspierały organizacje syjonistyczne, co ciekawe. Paliwem właśnie dla propagandy antysemickiej obozu narodowego były również wydarzenia z przełomu trzydziestego pierwszego i trzydziestego drugiego roku. Były to dwa zabójstwa. Pierwsze Stanisława Wacławskiego na, w trakcie wileńskiej manifestacji antyżydowskiej. Został on trafiony dwukrotnie płytą brukową. Niestety zmarł, zmarł od razu, zmarł na miejscu. Sprawcą, sprawcą był student żydowski, który uczęszczał na ten sam kierunek, na ten sam rok, e, razem właśnie z zamordowanym Wacławskim. W tej manifestacji wielu rannych, e, było wielu rannych, co potem po prostu przełożyło się na zdecydowanie, e, zdecydowanie bardziej radykalne nastroje, zwłaszcza lokalnie społeczności w kwestii żydowskiej. Również jego postać była wykorzystywana na manifestacjach, aby przypominać tę tragiczną sytuację i jego winowajców, na przykład używając hasła Wacławskiego pomścimy. Na jego nagrobku umieszczono napis: Świętej pamięci Stanisław Wacławski, student Uniwersytetu Stefana Batorskiego, Batorego, członek obozu Wielkiej Polski, padł w walce o Wielką Polskę, ukamieniowany przez Żydów dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
Drugą sytuacją było zasztyletowanie we Lwowie Jana Grodkowskiego, studenta korporacji Ludkio Venedia. Przebywał z grupą współkorporantów, gdzie w nocy napotkał na czwórkę Żydów, z, którzy przebywali z prostytutką. Rzucił obelgą, spoliczkował ją, za co jeden z nich, Katz, śmiertelnie ranił go nożem. Polak zmarł w szpitalu, a zabójstwo skutkowało zdecydowanymi, zdecydowanym poruszeniem, zamieszkami w mieście. Atakowano studentów, atakowano osoby żydowskie, placówki, nawet pięćdziesiąt procent z nich zostało w mniejszym lub większym stopniu zniszczone. Wszystko to trwało przez kolejne dni. Na pogrzebie było nawet piętnaście tysięcy osób, a na manifestacji pod uniwersytetem około pięciu. I to na skalę lokalną no, było wydarzenie zdecydowanie bardzo głośne, bardzo duże. Właśnie w trakcie takiej manifestacji domagano się jeszcze głośniej realizacji zasady numerus clausus, czy też ograniczeń, nałożenia ograniczeń na Żydów w kwestii wykonywania wolnych zawodów. Wiadomo, jak na taki czas to jest jedynie ogólny zarys całych tych stosunków na linii narodowcy, młodzi narodowcy, a mniejszość żydowska. Jednak można już sobie wyobrazić, czy wyrobić ocenę na ten temat. Obie strony, wiadomo, walczyły o swoje cele. Środowisko narodowe walczyło o realizację tego interesu narodowego, gdzie Żydów upatrywano za zagrożenie, zagrożenie do jego realizacji. Żydzi natomiast nie chcieli się podporządkować decyzjom, wtedy no, demokratycznym decyzjom, i walczyli. Nawet dochodząc do sytuacji, kiedy po prostu ktoś musiał zginąć.